Witam Was bardzo serdecznie. Spróbuję nagrać Tomb Raidera. Na razie, póki zdrowie mi jeszcze na to pozwala. Miejmy nadzieję, że tyle lagów nie będzie, co poprzednim razem. Usunęłam jedną grę. Nie wiem, może to od miejsca zależne jest, <clears throat> że na komputerze nie było miejsca. Nie mam pojęcia. Dobra. Płonie nasz cudny domek, znany z legendy i anniversary. Jaka szkoda takiego domu. No. Ciągnij, Laro, ciągnij, jakbyś była w domu. Tak, muszę przestać skakać jak ostatni wariat. <clears throat> Ze wszystkiego i na wszystko. Bo naprawdę ją kiedyś zabiję. Jak fajnie uczą nas, jak się poruszać po krawędzi. Ostatnio tego nie zauważyłam, ale dobra. Legacy of Kain również będę nagrywać, ale na to trzeba trochę poczekać, bo za dużo zabawy mam z tym. Bo jeszcze napisy. Mam nadzieję, że dźwięki tak nie wariują. Tak. Jeszcze trochę i drzwi by ją pierdolły. Ech, to by mogło być nawet zabawne. Dobra. Dobrze, że ma taki hak, który się szybko czepia, bo marnie byłoby z nią. I ten obraz cudny płonie. Dlaczego?
Look out! It's locked! I know!
No i napisy się tak aż bardzo nie spóźniły, jak ostatnim razem. Dobra, aż biało się zrobiło. I jak w Soul Reaverach cofamy się w czasie. Mam nadzieję, że nie słyszycie moich szczurków.
Hey, Lara. Find it yet?
Patience, Zip. I warned you that conveniently undiscovered islands would be scarce in the Mediterranean.
Are you sure this Eddington chap knows what he's talking about?
If he says Father was convinced the path to Avalon was here, I have no reason to doubt it.
Fair enough. But it's... Well, we've been talking.
You've been talking, man.
Yeah, it's just... All right. Maybe Avalon is real, but just because some mad woman tells you your, your mother didn't die after all. I mean, look, I, I don't want to seem heartless, but this, this idea of your mum living in some, some Celtic underworld, it's a, it's a little bit mental, isn't it?
I have no illusions that my mother is holding court in some mythical paradise, Alistair. I only want the truth, whatever it may be. I'll ring you later.
Może mi się wydaje, ale <clears throat> ten Zip i Alistair wyglądają zupełnie inaczej niż w poprzednich częściach. Bodajże dwóch, o ile dobrze pamiętam. Mogę się też także mylić, ale dobra. To płyńmy w dół, żeby żaden rekin nas nie postanowił zaatakować, bo to by było słabe. Może dlatego, że nie lubię zabijać zwierząt w żadnych grach. Dlatego tak bardzo lubię Legacy of Kain, bo tam się nie zabija zwierząt. Dobra, dno jest, aż zaryła nosem.
O, pływa sobie. Dobra, lepiej się stąd zwijać. Bo przez ten czas cały, co grałam w tą część, to mnie dwa razy zaatakował. Scumbagowy rekin. Już, kurde, drugi raz to nagrywam. Mam nadzieję, że... Co te ryby tam wiksują się? <laughs> Że dźwięki się nie wiksują i nie ma takich lagów potwornych. Jak wcześniej mówiłam, usunęłam grę, a raczej dodatek do gry, który dużo zajmował i może to będzie rozwiązaniem. Dobra, otwieramy sobie dziwne przejście w tym Morzu Śródziemnym. Może ja się nie znam, ale żeby morze było takie głębokie? No dobra. Ciągnij! I cudownie nam się to otwiera, tak mechanicznie. Nie ma to jak mechanizmy pod wodą. Jeszcze w Morzu Śródziemnym. Muszę zapamiętać, żeby nie wpływać w te meduzy. To boli. Raz jak nagrywałam, to z ciekawości spróbowałam, co się stanie, jak się wpłynie w meduzę. <laughs> Tak, gdyby tutaj było ciemno i grałabym w to pierwszy raz, to bym się przestraszyła. Gdzie ta macka się podziała? Znikła. Na pewno to był Elder. Chociaż nie, bo Elder jest zielony. Jedną. Dobra. Nieważne. Nie szukam już żadnych znajdziek. To znaczy chyba nie szukam. Ale tutaj to stoi sobie.
Nie wiem, to jakaś też znajdźka? To nie jest jak y, legenda, gdzie na cały etap było siedem, osiem znajdziek. Tutaj twórców pojebało i zrobili ponad dwadzieścia. To jest przeginka. Aż kurka wodna, głupi mikrofon. Jeszcze postanowił się przewrócić. Ciekawe, ile te małe klocki ważą, że to naciskają. Gdzie ty włazisz na ten kamień? Skambagu ty. Dobra, lepiej tutaj sobie stanę, bo znowu będzie miała pretensje. No oczywiście, kurde. To jest właśnie urok Tomb Raidera. Niszczymy wszystko na swojej drodze. I zabijamy wszystko, co żyje.
Incredible. The carvings are clearly similar to early Germanic design, but this is far older than the fifth century, yet, strangely enough, more sophisticated. Proto-Norse runes. Let's see. World of Mist. That would be Niflheim, the realm of the dead. Not Avalon exactly, but the Norse equivalent.
O Jezu. Świat cienia? Serio? Królestwo zmarłych? O Jezu. Normalnie miałabym obiekcję, żeby tam wchodzić. Ale to jeszcze nie jest tak źle. Co będzie dalej? No dobrze. Jakieś nordyckie, celtyckie i co tam jeszcze? Chociaż dobrze, że właśnie twórcy nam postanowili zaserwować takie rzeczy.
Ale nie jest dobrze, że zaniechali Legacy of Kain. Czemu? Na rzecz Tomb Raidera? No to ja nie chcę Tomb Raidera.
Oh, that's lovely. I hope it's as blind as it looks.
Tak, ty masz nadzieję, że jest tak ślepy. Miejmy nadzieję, że to nie jest jak y, w Legacy of Kain z Turelem. Turel też był ślepy, a jednak miał dobry słuch. Bo gdyby ta ośmiornica również miała taki dobry słuch, to by, nie oszukujmy się, Lara miała przesrane. I czemu tak cholerna latarka mnie gaśnie? Co za scumbag z tej latarki? Dobra. No nie. Wszędzie sobie owinął te macki. Oczywiście, musiała wlecieć mi do wody. Ja pierdzielę, jeszcze pływa koło tej ośmiornicy. Ale to nic. Widać, ośmiornica miała na to wyjebane, że coś obok niej wpadło do wody. Ale to nic, pójdziemy sobie dołem przynajmniej, bo górę znamy. Na pewno. I dlaczego musimy zabijać tą ośmiornicę? Może ja nie chcę. Jezu, przepraszam. Ja nie chcę tej ośmiornicy zabijać. Noż, kurde.
Drugi raz włazić na to samo. Toż to jest... No wreszcie się postanowiła złapać. Bardzo dziękujemy. I to jest właśnie, ludziska, urok Tomb Raiderów. Zabijamy wszystko, by przejść. Nie. Jedna ośmiorniczka. Dobrze. Tak, kurde, wpadnie mi jeszcze do wody. Skocz na ośmiornicę, zobaczymy, co ona ci zrobi. Na pewno nie będzie radosna z tego faktu, że ktoś jej spadł na łeb. I postanowi się na pewno pożywić. Nie żeby po tym, co ona tej ośmiornicy robi, jej się nie należało. Bo oczywiście należy jej się zjedzenie, ale tak to było koniec gry. A na to pozwolić nie możemy. No może gdyby jeszcze twórcy nam uświadczyli innego bohatera poza tytułową Larą. A może po prostu by, nie wiem, skoczyła do tej ośmiornicy, poprosiłaby ją, żeby się przesunęła. Może byłaby tak yy, miła i się posunęła. Bez zabijania. Jezu. Dlatego nie lubię anniversary. Tam dużo zwierząt się zabija. Uuu.
Przepraszam. No dobra, no to co? Skaczemy. Głupia latarka. Czemu ona mnie gaśnie? Dobra, ciągniemy za wajchę. Z latarką mi się tutaj lepiej gra, bo daje taki fajny klimacik. Nie, to nie jest jak w Silent Hill, że daje takie fajne cienie, ale jednak. Tym bardziej, że YouTube ściemnia odcinki, to się akurat przyda. Tak, ostatnio zaczęłam zgłębiać fabułę Silent Hill Downpour. Świetną fabułę ma. W sumie jak wszystkie Silent Hille. No dobra, idziemy tą ścianą. Po co tu skakać? Można przejść powoli. No dobra. Nie ma to jak skakanie na tyczce. Takie rzeczy tylko w Tomb Raiderze.
Thor, the Norse god of thunder. Whatever are you doing down here in Niflheim? According to the Eddas, Thor needed special iron gauntlets to wield his mighty hammer Mjolnir. Could it be?
Aha. No dobra. Aha, i chciałam podziękować za wszystkie subskrypcje, chociaż tak naprawdę nie wiem, za co je dostaję. Ale dziękuję, jesteście super. Dobra, ja tutaj zakończę, bo będzie za długi odcinek. No to jeśli oglądaliście, to dzięki, miłego dnia, popołudnia bądź wieczoru i cześć!